FlySpot jest to sieć tuneli aerodynamicznych w Polsce. Zajmujemy się symulowaniem wolnego opadania, odwzorowaniem skoku spadochronowego i dobrą zabawą. Tunel jest to struga powietrza, na której latamy. Możemy regulować tą strugę od bardzo małej prędkości do trzystu trzydziestu kilometrów na godzinę. Jesteśmy w stanie płynnie regulować jej prędkość. Co za tym idzie, możemy latać z każdą osobą, od bardzo małych dzieci po duże dorosłe osoby.
Na potrzeby tunelu FlySpot A B B dostarczyło układy napędowe, między innymi silniki M trzy B P i falowniki A C S osiemset. Całość zasilana jest przez rozdzielnicę Safe Plus. Urządzenia A B B umożliwiają w pełni zoptymalizowane sterowanie strumieniem powietrza, zwiększają efektywność energetyczną oraz zapewniają niezawodną pracę całej instalacji. A B B brało udział w budowie największego tunelu aerodynamicznego w Agencji Kosmicznej NASA. Jesteśmy również obecni w laboratoriach testowych znanych serii wyścigowych.
Znajdą tutaj miejsce dla siebie ludzie, którzy latają też profesjonalnie, czyli są sportowcami, mogą wykorzystać pełną strugę powietrza, więc można robić tu wszystko i może to robić każdy.